Cześć, dzień dobry, siemano, good afternoon, good morning.
Dzień dobry.
Tak. Specjalnie nie powiem, że kto. <laughs>
Plastusie i kolorowe, i misie, i inne teletobisie.
Musiałeś.
Musiałem, żebyś miał coś do roboty.
Wiesz, że mi się tego już nie chce wklejać. Znaczy się, bo nie chciałbym tego zawsze tak samo wklejać, nie? Tylko ja bym to chciał tak, wiesz, wklejać tak.
Ale to niech już będzie tradycja po prostu, no.
Ja bym to chciał, wiesz, tak wklejać, tak, wiesz, za każdym razem inaczej, z jakąś tam animacją, z jakimś tam, już mi brakuje pomysłów, jak to wklejać te plastusie i teletubisie.
No nie no, to już powinna zostać po prostu, wiesz, tradycja i tyle, no taki...
To ja sobie muszę w takim razie przygotować jakąś animację na to, taką jedną gotową, zawsze ją będę to samo stawiał, no.
Mhm.
A nie za każdym razem stawiaj grafikę, a potem kombinuj do niej animację, żeby była fajna.
Dokładnie.
No, to jest...
Musisz jedną opracować i tyle, no.
Tak. No i to...
To jest YouTube, tu nie ma co się starać. <laughs>
Ty, no faktycznie, no tak, no tak. No, bo ja tak, wiesz, ja myślałem, że to telewizji potem idzie, czy coś. Jak to zrobić?
Przez bandę przeskakujesz. Ja tu mam 19 local record.
To wiem.
Banał jest.
To wiem.
Bandał. <laughs> To zrozumiałeś żarcik, że banda i
Tylko... Tak, bandał, no, tak, haha.
Co powiesz, nieśmieszne, tak? Jeszcze ci powiem, że nieśmieszne.
No, tak wyszło.
Ale żem to teraz partolił. Ale żem to teraz partolił, bo poprawiałem. I to tak fest poprawiałem.
Do tych met na wprost skaczesz?
No a do których?
No jeszcze na prawo jest jedna.
Ale po co?
No nie wiem.
Do tych na wprost.
To jak to zrobić?
No po prostu musisz się dobrze wybić. No to raz wejdzie, raz nie wejdzie. No to jest mapa na...
No ej, już parę lat nagrywamy razem, jeszcze się nie wybiłem, to już... <laughs>
Jak to się nie wybiłeś?
No nie.
Kurde! Dobra, dojadę, żeby dojechać, bo ten, ale to jest daleko do zadowalających wyników. O, widzisz, doleciałeś. Czy to do tej na prawo?
No. Nie, no na wprost, ale to tak... A tak weź, tak byle jak, nie?
No to właśnie to trzeba, wiesz. Musisz się jeszcze wiele nauczyć, mój młody padawanie.
A. <laughs> No wiem, no właśnie wiem.
Ach!
A już za stary, za głupi na naukę jestem.
Nieprawda.
No.
Jeszcze dużo przed tobą dobrego.
Mówisz?
Nie powiedział Purpose nigdy.
<laughs> No właśnie.
<laughs>
Ale nie mam patentu, jak to wyskoczyć, jak to tak zrobić, żeby tam było dobrze i żeby się wyskoczyło tam fajnie i gdzie to kiedy co odkręcić, jak co i ten, który baton mi jakiś objechał.
Ja też na razie. Nie mogę sobie przypomnieć. O, to jest przyzwoicie.
Baton z Twitcha mi objechał. Weź, daj sobie spokój.
To jest przyzwoicie, no. To już jest takie...
Nawet kurwa baton, bo to widzę K-baton jest to te.
Jezu, coś, co?
No skrótno, co ja poradzę.
Ale będziesz miał montowania.
Czego?
No bo tak nieładnie tak mówić o widzach, no. A nie, to rac, dobra. <laughs>
O czym my tu rozmawiamy w tym momencie? <laughs> W ogóle podobno ja się dowiedziałem, że założycielem Raców jest Poszek, nie?
No proszę. O proszę.
Także tym bardziej można po nich cisnąć.
O proszę. O, jeszcze poprawiłem. Zaraz go dogonię, tego batona.
Mhm. No. No ciekawe, czy to taki Mars, Snickers, czy jakiś inny.
Nie, spoko, spoko, już mu batonka skrobię. O, 39 lokal, no to już tak nie najgorzej widzę, że żeś tutaj tak...
Kurde. No tak. Ale dalej nie wiem, jak to się robi, nie?
No, na farta, naprawdę. Po prostu musisz to wylądować na farta i tyle, no.
<laughs>
I z tego, co zauważyłem, najlepszy czas masz, jak nie airbreakujesz przed tym pierwszym tym. Po prostu daj mu zlecieć samemu.
Mhm. No bo właśnie ja tak kombinowałem z teraz airbreakiem, że nie? Żeby może jednak było lepiej, nie?
Nie.
Ale faktycznie, no.
Nie. Najlepszą prędkość masz, jak lądujesz tak. Tak ło.
Tylko teraz pytanie, czy tam po prostu gdzieś trzeba w pewnym momencie odkręcić w lewo, w prawo?
Ja tak minimalnie najpierw w prawo, potem w lewo, żeby tak, wiesz,
Aha, w prawo, potem w lewo, czyli tak, żebym też kombinował w ten sposób. To by to miałoby to seks, no.
żeby pod dobrym kątem to.
No. No to może się kiedyś uda.
O! Kurde, no patrz, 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 ile mi do niego brakuje.
No, jeszcze ci trochę brakuje, no.
No to tak mini, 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 mini.
12 milisekund, tylko nie płacz, proszę.
Patrz, proszę.
<laughs>
No już nie zdążę. Już nie zdążę. Już nie zdążę, no i cały misterny plan też wpisu.
Tak. Nie, nie, nie.
Co?
Mów pizdu, nie wpisu, żadnych wpisu, nie, nie, nie. <laughs>
No to tak nie wolno, bo to brzydko jest.
Jak? Wpisu? No tak.
O, Flynn zdenerwowany był ostatni, który dojechał.
I poszły minusy?
<laughs>
Nie, ale nie dał minusów. I to mi się, to się szanuje, nie? Że nie dał minusów mimo wszystko, nie?
No. Ojej, to ta plansza. To ja bym tutaj na przykład to zminusował.
Mhm.
A tutaj same plusy. No tak, bo jest <laughs> jeden zakręt i do mety, nie?
Tak.
Natomiast tutaj są tak minimalne różnice już między tymi miejscami. Ja mam 148 local record, a...
Mhm. A tutaj w ogóle pierwsze miejsce ma właściciel serwera. Znaczy się ten,
Tak?
co jest właśnie jako ten główny.
Mhm.
Kim? Nie wiem, kim on jest, <laughs> ale...
Ja nic na ten temat nie wiem.
Nie ma tak uderzyć, poprawiać PB, jechać na pierwszy czas i uderzyć.
<gasps> Na prawo trzeba było przeskoczyć!
No właśnie, przy przeskoku uderzyć pomiędzy, nie? To tylko ja tak potrafię.
A tak ładnie mi poszło.
Ech, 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 ech. Ech, ech, ech. No nic no.
A tak ładnie mi weszło całość. Ja pierdziu.
No właśnie mi też, wiesz, także mój ból jest większy niż twój, czy jakoś <laughs> tak to tam leciało.
Znaczy generalnie poprawiałem pyby, którego już dawno na tej planszy nie poprawiałem.
No.
Wiem coś o tym. O, też oprawiałem pyby, jechałem na pierwsze, ale oczywiście źle musiałem zakręt wziąć i...
No i znowu to samo. Znowu pyby poprawiane, a...
Bo tu się w ogóle da zrobić taki motyw, że skręcasz na prawo już w momencie, gdy wyskakujesz, nie? I przelatujesz do mety nad tymi barierkami, nad bandziuchami, ale to już jest taki wyższy poziom, nie?
Mhm. No właśnie tak próbuję to zrobić.
No to jest trudne. Bo to tam potrafi tak sponiewierać, że...
Poprawiam?
A ja nie?
No i nie poprawiłem. Nie wiem, ja już nie potrafię tego zrobić.
<laughs> O, ale poprawiłem swój przejazd przynajmniej.
Wszystko wychodzi ideolo, a potem jest tak czy siak pip.
Mhm. Czyli Państwowa Inspekcja Pracy.
Dokładnie.
Oj, oj, ja bym tego tak szeroko nie wziął, trochę przytrzymał tego drifta, to by był fajny przejazd.
Znaczy tam generalnie zauważyłem, że nie musisz przytrzymywać drifta mocno, tylko jak jesteś...
Znaczy się akurat w tym momencie musiałbym przytrzymać, bo go dość wcześnie zacząłem i po prostu uderzyłem, za szeroko pojechałem, nie?
Aha.
A jakbym go przytrzymał, to by było dobrze, ale stwierdziłem, że faktycznie nie trzeba przetrzymywać go aż tyle, ale jednak trzeba było go przytrzymać.
Rozumiem.
I to tak to wygląda, nie?
No, teraz za
Taka sytuacja. O, Flynn się mści. Flynn się mści, bo teraz tak, nie, bo to tą poprzednią planszę.
mój odcinek.
Teraz jest pierwszy, ten był ostatni, teraz jest pierwszy. <laughs>
<laughs> No niewiele mi do niego brakuje, ale brakuje.
Także jedziesz do Egiptu, to masz zemstę faraona, idziesz na Trackmanię 2, masz zemstę Flynna.
Aaaa!
Ale to siadło, nie spierdol tego.
Ale mi też siadło, ale mi też siadło. Jest! 81 local record. W końcu!
Ja 164. Poprawiłbym więcej. W ogóle przejechałem na drugi czas, ale gdzieś w tym samym czasie Flynn przejechał, nie? Poprawiłbym więcej, ale spanikowałem, że mogę nie wyrobić tego zakrętu pod koniec i tu już końcówkę przejechałem dość mocno, wiesz, po prawym pasie, nie?
Jest! 78 local record!
No po prostu kurwa, no nie!
<laughs> Sorki, mów.
Także tak.
<laughs> Właśnie cię Flynn objechał o 2000.
On mnie objechał w moim momencie, gdy ja wskoczyłem na drugie miejsce i ułamek sekundy dosłownie on potem, nie?
Dokładnie w momencie, nie?
No te 2000. No on się mści, no to jest zemsta Flynna po prostu, no i tyle, no.
Dobra, ale to już jest... Ale to jest już...
Zemsta Flynna ona i...
Jestem zadowolony z tego przejazdu, już jest przyzwoity. 78 local record już jestem w stanie zaakceptować.
Mhm. Kurde no. Kurde no. Poprawiłem jeszcze. <laughs> I zabrakło mi tylko 200 tysięcy do ciebie.
Kogo ty pobiłeś?
O nie!
Tylko. Na tej planszy to już nie jest takie znowu tylko.
Tylko. Tylko. Tylko aż 200 tysięcy. Jak ten Jefflina objechałem?
Właśnie poprawiam 300 tysięcy. Kurwa, 300 tysięcznych poprawiam, ale nie zdążę!
300?
Tak, nie zdążę! Nie!
Wow, wow, wow. Ale objechałem Flynna, ja tam jestem zadowolniony, ja nie wiem, o co ci chodzi.
O Nie zdążyłem. 300 tysięcznych poprawiałem. 300 pierdoloniutkich tysięcznych.
Kurbo, oszalał.
To byłaby pierwsza dycha.
No.
Coś czuję.
No.
No może nie, no ale...
No.
Ale mi wszystko siadło.
Za dobrze by się, ale to przynajmniej jeszcze masz co poprawiać, tak? Wiesz, że się da, że umiesz, że potrafisz.
No niby tak. No niby tak.
<laughs> Co to jest to? Że tu mam 88.
Ja 33. Aha, to jest to. Dobra, ja znam tą planszę.
Aha, kojarzę.
Ja ją bardzo dobrze znam i to jest trudna techniczna plansza, dlatego ma więcej łapek w dół.
Aha. Ej, ale nie tak dużo jeszcze, ty, nie ma tragedii.
Bo tu jest z tą kaczką. Pą!
Mhm, tak. Kurwa, jak nie pis, to kaczki, weź.
O, Egzu wszedł. Kurde, jak ja to robię ten pierwszy zakręt, bo nie mogę go teraz zrobić.
No właśnie też nie wiem, jak go tu zrobić, tak sprytnie. Hej, dobra. Będzie sobie przejazd, ale jadę. 2 sekundy tracę, ale jadę.
Ty... Za dużą prędkość chyba mam, bo dolatuję praktycznie do tego podestu.
O. Bo to trzeba też pod odpowiednim kątem tam polecieć, nie? Bo jak polecisz za bardzo na prawo, to tak, to jesteś w stanie uderzyć w podest.
Mhm.
Nie zdążysz polecieć do góry, żeby się nie odbijesz się na tyle, nie?
Dokładnie tak jak mówisz.
No.
Kolejny raz to robię.
Także wiesz, ja tam w teorii wiem dużo, a gorzej w praktyce. Oj, zahaczyłem.
Ja też cały czas zahaczam o ten dach, przecież ja mam tu kurde 33 lokal.
No co ty?
Uspokój się, Marcin, weź ty zacznij to jeździć.
Ty skup się.
No. Ej, to jest ze mną nie halo.
Nie wiem. To będzie też słabe, ale jadę. Chcę to w końcu dojechać dzisiaj, nie?
O, skoczyłem w końcu.
O, dobra, dojechałem w końcu. Byle jako, byle jako, dojechałem, nie? Jestem drugi. Okej.
Byłeś.
A. <laughs>
<laughs> Sorry.
Aj, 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 po co ja to skręciłem? Zepsułem. Ech.
O, o. Aj, aj, aj. Trzeba bardziej teraz na lewo.
Wszyscy byli. Drudzy czy tam pierwsi.
Weź. Weź.
Bo już mi się przypomniało, jak to się jedzie. To z tej rampy trzeba od razu na lewo.
Tak?
W sensie praktycznie po tej rampie nie jedziesz. Tej tam... Tak dosłownie natychmiast w lewo skręcasz. I wtedy masz idealną prędkość, żeby to przeskoczyć.
Nie będzie za mała?
Nie. Full speedzik.
To mówisz o tym takim.
Tej wyskoczni, no.
A ty co, wtedy bardziej na prawo jedziesz?
Tak, od razu cię wyrzucę na prawo, ale masz idealną prędkość, żeby tam wskoczyć.
Mhm.
Skracasz też drogę na pierwszym odcinku, więc wszyscy są zadowoleni.
No, tylko żeby się jeszcze wyrobić, nie zahaczyć o prawą stronę potem tą bandziochę.
Daję radę.
Ale to. I tu, tu.
Bo leciutko wpadasz w poślizg wtedy też, nie?
No, nie zawsze.
Bo ja już jestem poniżej 19 sekund razem z Simbą.
Mhm. Przytarłem, teraz nie doskoczę pewnie. O, doskoczyłem. Ło.
Mówię, tam jest naprawdę to w ten sposób. Już mi się przypomniło, jak ja robiłem te czasy.
Aha. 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 No to spróbuję, tak? Ale nie wiem, czy mi się to uda, bo ja nie umiem, nie? I... O, o, o.
To się naucz.
Kurde, i za bardzo w prawo. Aaaa. Mogę jeszcze dokręcić troszkę.
Nie no, nie będzie Simba pluł mi w twarz, no ja muszę to objechać.
Hy, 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 hy. Hy, hy. Ale on grzecznie pluje, bo on jest z gwiazdką na końcu, także on się cenzuruje od razu, nie?
Ni dzieci mi Simbanił nie będzie.
Hy.
Nie będzie Simba pluł mi w twarz. Ni dzieci mi Simbanił. Kurde, no ja, <laughs> zobacz, jak mi niewiele do niego brakuje już.
Ale styl brakuje.
Ale styl brakuje, no.
No kurde, no ja tego nie umiem teraz, no.
Dobra. To może być to. Tego nie spieprzę.
Ech, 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 ech.
To nikt nie będzie mi pluł w twarz, bo jeszcze poprawiłem swoje PB na 29 lokal. Dziękuję.
Mhm.
18 760.
Jak zwykle, jak zwykle, jak zwykle, po prostu jak zwykle, no.
Dziękuję.
Natomiast ja nie.
A skoro dojechałem Coolphone'a, to plus plus na planszy, tak.
<laughs> A, czyli to tak, to jak na tym polega, jak wszyscy będą tylko plusować planszę w momencie, jak będą mnie dojeżdżać, to ja nie widzę problemów, nie?
No.
Ja mogę na czarnej planszy przypadkiem nie dojechać niechcący, tak?
No. Ty, co tu się w ogóle dzieje? Ja tu mam 26 lokal rekord. No kurde, jakiś ja dzisiaj za dobry jestem.
Ja tu mam 52.
A to czyli dokładnie dwa razy większy ode mnie.
Tak. No kurde, 6 tysięcznych bym chciał poprawić, nie? Bym miał same dwójki wtedy.
Co to za plansza?
Nie wiem właśnie, ja się już zgubiłem na początku, nie?
Znaczy cały czas prawo po prostu trzymasz.
What?
Bro, what are you talking about, man?
W prawo?
Kurwa, w lewo, w lewo!
W lewo, w lewo, przepraszam oczywiście. Co jest grane? Gdzie? Jak ja tu ponad 1,5 sekundy tracę?
Czekaj.
Aha, bo tutaj, dobra, i tu jest meta, tak? A, dobra, to banał. Tylko, żeby zrobić taki dobry czas, jak zrobiłem to ten jeden raz, to...
No ale i zrymował oni, kurczę.
No nie? Nawet nie poczułem, jak zrymłem.
No. Super, na razie idzie mi świetnie.
A, tu się przykleja, dobra. Czyli trzeba po prostu trzymać do oporu. W lewo, w lewo, w lewo, trzymasz gaz i opór lewo, po czym w odpowiednim momencie trzymasz w prawo i opór w prawo i to jest tyle.
No, tylko że nie zawsze.
No bo musisz bardzo ciasno wziąć ten pierwszy po prostu wypustek. I to jest w zasadzie,
Mhm. Znaczy się mam problem z tym w prawo, wiesz? Jakoś mi kurde za...
jak weźmiesz super ciasno ten pierwszy wypustek, to zobaczysz, że cię ułoży samo do tego, żebyś to prawo skręcił dobrze. A musi być tak super, także na lakierze po prostu.
Mhm. No nie.
No to dziwne. Mi to wychodzi.
No nie, bo ja ten prawo źle robię wtedy. Za wcześnie robię ten prawo. Albo za późno. Jedno z dwóch. <coughs> O, kłaczek. Dobra, trochę odpuszczę.
Ja trochę poprawiłem.
Świetnie. I jeszcze się nie zmieszczę na mostek. Ech, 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 ech.
No ja poprawione znowu, ale to nie do PB jeszcze, ojej, jeszcze pół sekundy ponad.
Znaczy się bym chciał to w ogóle przejechać dziś, nie? To by byłoby super, ale to na razie mi nie idzie. Jak przyjadę, to już wiesz, potem magia niebieskich cyferek, nie?
Tak, to jest to prawda, że to fajne jest takie.
Rozumiesz? Nie, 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 wiadomo. Dobra, będę trochę odpuszczał.
Minimalnie też polecam faktycznie przydrifcić w prawo.
O! Gdzie tu się potem jechało? Tu, dobra, jadę, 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 dobra.
Dość cię prowadzi za rączkę.
Potem tak. Aha, i tu trzeba było jechać obok, dobra. Jej, dojechałem! 1,5 sekundy gorzej niż PB, ale dojechałem! I teraz miała być magia niebieskich cyferek, nie czerwonych, co jest?
Dobra, jeszcze poprawione.
Coś zepsułem.
Ach, ten pierwszy zakręt go idealnie zmieścić, to jest sztuka. Dobra, w miarę dobrze jest zmieszczony. Dobra. Jadę. Nie, już gorszy czas. O! Nie, dalej nie.
Masakra, ja to koleczę, ale to jest...
Dobra, teraz jest.
Ogólnie to jest chyba full speed, mi się coś wydaje, ale no, na razie jestem ostatni, także jest dobrze.
No jest, jest.
No, bo ja wiesz, robię wszystko, żeby Flynn plusy dał, nie?
Poprawiałem nawet przez chwilę. Rozumiem, rozumiem. To tak specjalnie, dobra.
Mhm. Tak, tak.
No to już teraz się pewnie zastanawiasz, którego clickbaita użyć. Czy zemsta Flynaona, czy robię wszystko, żeby dał Flynn plusy, tak?
Tak. Ale to będę myślał za tydzień, jak będę to montował. To już... <laughs> Teraz tego bo nie zawracam. Ale powiem ci, to ma też swoje plusy, nie? Bo jak montuję tydzień później, to wiesz, ja tak powiedzmy, że w trakcie nagrania tam jakieś inne mi pomysły wchodzą na montaż na przykład tego czy na tytuł, a potem po zmontowaniu, jak sobie to obejrzę i jak montuję w ogóle, to już inne pomysły przychodzą do głowy i tytuł też inny, nie?
Mhm. To prawda.
Znaczy, ludzie to mają z tygodniowym opóźnieniem reakcji na cokolwiek, no to jest inna sprawa, no tak, takie życie, tak się długo mnie wysyła. <laughs>
Taki internet na Podkarpaciu.
Tak, taki internet. Co to? Ledwie 50 megabitów uploadu, to co to jest, nie?
Wow, od czego ja się odbiłem? Co do jasnej, ciasnej.
Nie wiem.
Dobra. Czwarte miejsce, jeszcze mnie objechali, ale świniaki.
No ja jestem siódmy, ostatni, a Flynn jest przedostatni.
<laughs> A w ogóle jak...
Ciekawe, czy da plusa, nie?
Ej, naschodzili się zaraz ludzie tutaj. Jakieś.
Dał plusa? Dał plusa? Flynn gdzie plus? Gdzie? Nie ma plusa. Patrz jaka świnia, nie dał plusa. No nic, no to znaczy, że chytry jest, to chytry Flynn z Radomia.
Ale ja dałem. <laughs>
<laughs> Także ja wam dziękuję, moi drodzy, za obejrzenie i do następnego. Na razie!
Yo.